Witam wszystkich serdecznie. Wielu pomyśli, patrząc na te ujęcia, ładnie tu, ale ubogo i będzie utyskiwać nad jednostronnym obliczem naszej przyrody w zimniejszych porach roku. Rzeczywiście często jest wtedy zwyczajnie buro czy szaro. Dla tych, którzy kochają zimową biel, ratunkiem może być śnieg, ale część osób zawsze będzie tęskniła za pełnią kolorów wiosny czy lata lub marzyła o wycieczce do ciepłych krajów. Czasem jednak wystarczy tylko wytężyć wzrok, aby świat wokół nas nabrał kolorów i zrobił się jakby bardziej egzotyczny. Odnoszę wrażenie, że szczygieł jest nie tylko stosunkowo rzadko dostrzeganym, ale i niedocenianym klejnotem naszej przyrody. Tymczasem bogatym i kontrastowym upierzeniem błyszczą u tego gatunku zarówno samiec, jak i samiczka, a na dodatek spotkać je można w naszym kraju właściwie cały rok. Warto tu wspomnieć o jednej kwestii. Na razie te ptaszki są dość pospolitymi mieszkańcami przydrożnych alei drzew rosnących wśród zachwaszczonych pól i łąk, parków czy ogrodów, ale z rozglądaniem się za szczygłem lepiej nie ociągać się za długo, gdyż gatunek ten dość szybko zmniejsza swą liczebność.
Nawiasem mówiąc, warto czasem zostawić poletko ze słonecznikami czy nieużytek porośnięty ostami, aby cieszyć się widokiem nie tylko szczygłów, ale i innych łuszczaków. Co ważne, szczygły wraz z krukowatym czy szpakami należą do czołówki ptasiej inteligencji. Potrafią liczyć czy korzystać z różnego rodzaju nabierek, aby zaczerpnąć wodę. Skosztowanie głęboko schowanych nasion chwastów wymaga bowiem kombinowania i akrobatycznych umiejętności, które zazwyczaj, choć jak widać nie zawsze, pozwalają utrzymać się szczygłom na cienkich łodygach.
Po sezonie lęgowym szczygły koczują po różnych miejscach, szukając nieobjedzonych jeszcze ostów, łopianów czy słoneczników. Potrafią tworzyć wtedy całkiem duże stada, często z domieszką innych łuszczaków, takich jak na przykład dzwońce. Takie stado podczas swoistego ataku na pole robi szum niczym jakaś szarańcza, a widok chmary kolorowych ptaszków, które niczym jeden organizm raz za razem lądują i podrywają się do lotu niemal w jednej chwili, jest jednym z ciekawszych show, jakie potrafi zgotować przyrodnikom natura.